Radek Paczuski przed galą Koloseum 2 na Stadionie Narodowym, no nieco ponad miesiąc jeszcze do gali. Tak jak sobie pomyślałem, ta kariera piłkarska u ciebie to co, takie wyjście na stadion trochę symboliczne można powiedzieć.
W jakimś stopniu można to tak porównać, chociaż ja już o piłce zapomniałem wiele lat temu, tak naprawdę od kiedy zacząłem trenować sporty walki. Nie przypominam sobie, żebym buty piłkarskie miał na sobie, po prostu tak pokochałem ten sport, że no, piłka nożna zeszła na dalszy plan, ale fajnie, że w takich okolicznościach na Stadionie Narodowym przy 60 tysiącach ludzi będzie okazja zawalczyć. Na pewno coś niesamowitego.
Tak sobie myślę, twój poprzedni rywal Tomek Romanowski też tutaj z piłką trochę wspólnego miał, byśmy mogli drugą kadrę skleić z zawodników MMA.
Wiesz co, ja myślę, że każdy młody chłopak albo większość zdecydowana w naszym kraju zaczynała od piłki nożnej, bo jest to jednak sport numer jeden i zwłaszcza gdzieś tam w tych młodych latach każdy chce być piłkarzem. Ja takie miałem marzenie do pewnego czasu, a kiedy poznałem sporty walki, stwierdziłem, że to jest ta moja prawdziwa pasja, chcę być zawodnikiem sportu walki i po prostu swoje życie poświęciłem właśnie dla sportu walki.
No to już przechodząc właśnie do sportów walki, twój rywal po raz kolejny berserker ze Szczecina. Czego się spodziewasz, bo już wiemy oficjalnie, że to będzie Michał Materla. No legenda na pewno, zawodnik bardzo doświadczony, no ale też już dość mocno dostał w klatce, więc pytanie, czego ty się spodziewasz, no bo w tej ostatniej walce no wiemy, że to nie był Michał Materla w pełnej formie, ale jakiego ty Michała się spodziewasz właśnie w klatce?
Wiesz co, ja się szykuję na najlepszego Michała z możliwych. Michał miał naprawdę w swojej karierze wielkie walki i wielkie bitwy. Ja na takiego Michała się szykuję. W ostatnim pojedynku wiadomo, Michał miał sporo problemów prywatnych, ale również też i zdrowotnych, z którymi się uporał. Mówi, że w tej chwili już trenuje ciężko i nic mu nie dokucza, także wierzę, że Michał będzie na maksa przygotowany. Ja również będę przygotowany na 100%, żeby 3 czerwca po prostu pokazać sport na najwyższym poziomie.
Jest gdzieś taki trochę smutek, żal, że gdyby jednak ta walka inaczej się potoczyła, to pewnie ty byś tutaj się bił o pas?
Nie, wiesz co, to jest taka jest droga wojownika, wiesz, są wygrane, są gdzieś tam jakieś porażki, ale mówię, no ta ostatnia walka nie traktuję tego jak porażka, tylko jakoś tam doświadczenie. To była super walka, do tej pory ludzie mówią, że walka najlepsza w tym roku, jaka się wydarzyła, więc mówię, no ja jestem zadowolony z tego pojedynku. Mam nadzieję, że gdzieś tam będzie okazja się zrewanżować, chociaż na razie myślę tylko i wyłącznie o najbliższym przeciwniku, czyli o walce z Michałem.
I o walce na Stadionie Narodowym w ogóle jakby na razie wyłączam się gdzieś tam z kolejnych pojedynków, tylko po prostu jestem zamknięty na 3 czerwca i zrobię wszystko, żeby być gotowym.
Wiem, że Arek Wrzosek, jeszcze dokończę tylko, wiem, że Arek Wrzosek wyjeżdża do Holandii na krótkie przygotowania, bo to namówił Errol Zimmerman na ostatniej gali.
Tutaj kolega mi dziś... Dokończ, dokończ.
Czy ty planujesz może z nim, czy całość przygotowań w Uniku?
Wiesz co, w Holandii oni mają, wiadomo, bardzo wysoko rozwinięty kickboxing, ale myślę, że to Arkowi będzie potrzebne w jego najbliższej walce, natomiast czy ja potrzebuję typowo kickboksersko się przygotowywać? Raczej nie. Teraz trenuję cały czas w Uniku oczywiście. Pomaga mi i dociąża mnie Bartek Fabiński, który myślę, że stylowo jest dość, dość podobny do Michała, albo może na tą walkę elementy z jego gry na pewno będą mi potrzebne, więc trenujemy na razie na miejscu. Planuję również wyjechać do Dankosu na tydzień przygotowań, gdzie jest naprawdę wielu zawodników o różnych stylach, także na pewno będzie z kim popracować.
Dziś widziałem fragmenty wywiadu, nie wiem, czy on jest opublikowany, czy nie, zobaczymy. Natomiast słyszałem, że Tomek Romanowski mówi, że w tej waszej walce, gdyby on był, że miał swoje problemy, że gdyby był zdrowy, w pełni formy, no to to by się skończyło przed czasem. Jakoś to skomentujesz?
Wiesz co, każdy ma jakieś tam swoje problemy, każdy mógłby się przygotować lepiej. Ja też uważam, że mogłem się przygotować dużo lepiej do tego pojedynku. Uważam, że nie pokazałem absolutnie 100% swoich możliwości, więc myślę, że takie rzeczy, jak on ma w głowie, ja mam również takie myśli i też wierzę, że gdyby przygotowania były inne, wygrałbym ten pojedynek. Także no, jedyne, co można zrobić, to po prostu fajnie byłoby stoczyć jeszcze raz taki pojedynek.
A ty masz podobno coraz mniej problemów z parterem. Zobaczymy Radka Paczuskiego, parterowca. Ludzie mówią, że coraz lepiej sobie radzisz, chwalą to, jak wyglądają te ostatnie tygodnie, miesiące w twoim wykonaniu. To jak to wygląda?
Wiesz co, no bardzo duży progres zrobiłem i zapaśniczy, i parterowy. Dużo, dużo skupialiśmy się na tym, więc no, ten progres jest nieunikniony. Do tego jestem osobą, która szybko łapie, jestem bardzo sprawny fizycznie, więc przychodzi mi to wszystko łatwo. Ale nie zapominajmy, że jestem strikerem, tak? 14 lat w sportach uderzanych, bardzo wiele walk stoczonych, bardzo duże doświadczenie, do tego dysponuję silnym uderzeniem, więc na pewno będę chciał korzystać ze swoich atutów.
Przeszedłbyś selekcję do jednostek specjalnych? Wiesz, do czego piję.
<laughs> Wiesz co, to akurat masz na myśli to, co ostatnio wydarzyło się u nas w klubie, wydarzenie, taka preselekcja z walki wręcz prowadzona przez Arka Motyla Dębińskiego, byłego operatora Grom. Ja wierzę, że bym przeszedł taką preselekcję zawsze, zawsze, że tak powiem, wszystkie testy, które podejmowałem, jeżeli chodziło o taką siłę mentalną, to nie było z tym najmniejszego problemu. Nawet kiedyś sobie taki test podjąłem. Poszedłem na całego Ironmana bez żadnego tam przygotowania, trenując tylko i wyłącznie sporty walki.
I zrobiłem to w całości w dobrym czasie, jak na to, że się w ogóle nie przygotowywałem praktycznie 12,5 godziny, także takie testy głowy myślę, że bym przeszedł bez jakiegoś większego problemu, chociaż wiadomo, tam są, no tam jeszcze oprócz tego trzeba umieć strzelać i jeszcze wiele różnych rzeczy, chociaż strzelanie też nie jest mi obce, bo strzelam sportowo dość regularnie, mam też licencję, mam w domu broń, także jestem zaznajomiony z tym tematem i wierzę, że odnalazłbym się w takiej grupie.
To ja może nawiążę, ja bym nawiązał tylko do tego pytania może, bo mówiłeś, że każdy chłopak marzył gdzieś tam o byciu piłkarzem, a marzyłeś o byciu właśnie żołnierzem na przykład?
Ostatnie ode mnie i kończę. Dobra.
Wiesz co, miałem kiedyś takie myśli, ale ta kariera sportowa gdzieś mi przysłoniła totalnie inne pomysły, bo po prostu tu się czuję doskonale. Każdego dnia idę na salę, chciałem powiedzieć do pracy, ale to nie jest w żadnym wypadku praca, to jest moja pasja, kocham to robić, spełniam się w tym i, że tak powiem, każdego poranka wstaję z uśmiechem na ustach, że znowu mogę pójść i potrenować. Jedyne przeszkody, które miałem, to były kontuzje, ale już je zażegnałem, także wierzę, że teraz tylko najlepszy czas przede mną.
A wygrałbyś w szachy z Arturem Szpilką? Był taki pomysł? Nie wiem, czy to już miało miejsce, jak to wygląda.
Wiesz co, no był taki pomysł, rękawica została mi rzucona już przez Artura, bo widział, że gram, więc na pewno taki pojedynek się wydarzy prędzej czy później. Ja muszę też jeszcze trochę potrenować, bo wiem, że Artur regularnie gra. Myślę, że u nas nie jest to aż tak często, ale bardzo chętnie się zmierzę z Arturem w tej właśnie dziedzinie.
Bardzo fajny temat dziś też poruszył Mariusz Olkiewicz z In The Cage a propos tego przygotowania mentalnego i że nie każdy zawodnik może dać radę mentalnie, wyjść i walczyć przed taką publiką na takim stadionie. Zastanawiam się, czy ty jesteś o to spokojny, czy do tego się można przygotować. A propos piłkarskich też nawiązań, bo o tym też dziś mówiliśmy, są takie drużyny, które jak jadą na wielki stadion, to wcześniej gdzieś na swoim boisku treningowym montują sobie głośniki i puszczają te wrzawy z głośników, żeby gdzieś się z tym obyć. Można się w ogóle do tego przygotować?
Wiesz co, nigdy nie walczyłem przy tak dużej publiczności, jak będzie to tutaj, więc to będzie dla mnie nowe doświadczenie. Natomiast myślę, że samo moje odczucie będzie podobne. Tak naprawdę wyjdę do klatki na 100% skoncentrowany po to, żeby zrobić jak najlepszy pojedynek, bo koniec końców drzwi klatki się zamykają, jest tylko przeciwnik, sędzia obok gdzieś tam pilnujący bezpieczeństwa zawodników i to wszystko. Ja raczej jestem takim zawodnikiem, który wspina się na wyżyny swoich możliwości zazwyczaj podczas walk. Są, tak jak wspomniałeś, są zawodnicy tacy, którzy świetnie sobie radzą na treningu, a później jak wychodzi walka, to już czegoś im brakuje. U mnie jest raczej na odwrót, raczej się czuję dobrze i na treningu, i jeszcze lepiej podczas walki.
To pewnie będzie jedno z takich wydarzeń, które zapamiętasz najbardziej do końca życia, a jakbym chciał do twojej historii nawiązać, to kiedy był taki moment, że trochę się te nogi uginały albo co? Było takiego, że serce waliło no dwa razy szybciej niż zwykle. Jaki to był taki moment do tej pory w twoim życiu najbardziej sportowo oczywiście zapamiętany?
Sportowo najbardziej zapamiętany moment, Wiesz co, no chyba wszystkie zawodowe pojedynki tak naprawdę, bo to jest największa publika, bo jakieś tam mistrzostwa, nawet mistrzostwo świata, które zdobyłem w kickboxingu amatorskim, no to wiadomo, że ta publika jest dużo mniejsza, mimo że niekiedy musisz stoczyć nawet i 5 walk, żeby zostać mistrzem świata. Ale najbardziej pamiętam właśnie wszystkie te zawodowe walki dla KSW, wcześniej dla federacji ACA, no bo wszyscy ludzie byli tam ze mną, słyszałem ich doping, to wsparcie moich kibiców, dla nich też to robię, oczywiście też dla siebie, ale też dla nich i jak widziałem radość tych kibiców, to po prostu coś niesamowitego. Móc świętować z nimi zwycięstwo, tak duża grupa kibiców, zawsze dobrze zorganizowani. Teraz oczywiście też będziemy w licznej, jeszcze myślę, że w jeszcze bardziej licznej grupie niż zawsze.
No to jeszcze spytam pytałem o ten pas kategorii 8-4. Tutaj będziemy wiedzieć, kto jest mistrzem. No z Tomkiem Romanowskim walczyłeś, z Pawłem Pawlakiem nie miałeś okazji, ale jak myślisz, patrząc na tych zawodników, który z nich tutaj będzie nowo panującym mistrzem?
No wiesz co, ja tutaj nie chciałbym wskazywać faworyta, bo jest mi naprawdę ciężko coś przewidzieć. Po prostu wiem, że będzie to sport naprawdę na wysokim poziomie, bo jeden i drugi są bardzo mocni, więc gwarantuje to nam bardzo fajny pojedynek i tyle. A jeżeli miałbym wskazać zwycięzcę, to ciężko. Na pewno w bukmacherkę się nie będę bawił, jeżeli chodzi o ten pojedynek.
To nawiązując, no bo tych starć w tej kategorii 8-4 tutaj kilka na tym stadionie będzie. Mamed Chalidow w walce wieczoru, myślisz, że on jeszcze ma szansę powalczyć o te najwyższe trofea, tak samo jak zresztą i Michał Materla?
Tak, wiesz, mi się wydaje, że mamy taką, znowu złapał jakby motywację, znowu chyba się jakby na nowo trochę zakochał w tym sporcie, tak mi się wydaje, bo widzę po tym, co gdzieś mówi w wywiadach, jak trenuje, że chyba jest tak jakby znowu stary Mamed i tą drugą świeżość poczuł, także wierzę, że ten pojedynek wygra bez najmniejszego problemu i że będą kolejne oczywiście jeszcze.
Takie starcie z drugą legendą, z Mamedem byś wziął?
Wiesz co, to już dostałem raz to pytanie i jakoś akurat Mamed dla mnie to tak trochę idol, oglądałem zawsze jego walki, to na nim się wzorowałem i nie wziąłbym takiej walki. To jest, to nie wiem, to musiałoby być coś takiego, że na przykład byłaby to już walka ostatecznie o pas, tak? Gdzieś tam taka sytuacja, albo nie wiem, gdyby ktoś mnie wyzwał, tak? Ale jesteśmy, myślę, że też w fajnej takiej relacji, więc raczej taka walka nie będzie miała nigdy miejsca.
Kogo zobaczymy w narożniku podczas twojej walki 3 czerwca?
W moim narożniku oczywiście będzie Przemek Szyszka, Rafał Pawłowski, Kamil Paczuski i Krzysiek Gutowski.
No właśnie ta ekipa Unika ostatnio dość mocno zaszalała na Fight Clubie też w Warszawie, bo chyba wszystkie pojedynki waszego klubu wygrane, z tego co kojarzę.
Tak, ostatnio 3-0, naprawdę, zresztą 3 walki przed czasem zwyciężone, dwie w pierwszej rundzie, Jacek Siekiera w pierwszej rundzie nokautował, tak samo Przemek Szyszka w pierwszej rundzie skończył Brazylijczyka przez duszenie, no i w trzeciej rundzie wygrał Mateusz Sosnowski, także 3-0, cieszą takie wyniki. No niestety przegrana Marka Samociuka na KSW, no ale już wyciągnęliśmy wnioski, już wiemy, nad czym trzeba pracować i wierzę, że Maro już kolejny swój pojedynek jeszcze wzniesie się na wyższy level. Też pracujemy razem od, myślę, około 2 miesięcy, więc jeszcze to nie było dużo czasu na to, żeby Marka umiejętności podnieść, ale wierzę, że on jest tak zmotywowany, tak zdeterminowany, że jeszcze piękne walki nam pokaże.
No to klub się rozwija, zatem czekamy, co ty pokażesz i Jarek zarówno 3 czerwca tutaj za naszymi plecami.
Dokładnie, 3 czerwca, ja już się nie mogę doczekać, myślę, że wszyscy kibice też powinni zacierać ręce, bo naprawdę fajne pojedynki, fajne boje się szykują i sport na najwyższym poziomie. A oprócz tego samo wydarzenie w sobie będzie niesamowite, także nie przegapcie tego, bo ostatni raz było 6 lat temu, nie wiadomo, kiedy to się powtórzy.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.